Witam tutaj w WoJciKowskiPlayGames, a to jest <clears throat> kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Multiplayer, ale to jest teraz nietypowy odcinek. Dobra. I w tym odcinku to jest, znaczy, tak, taka seria jakby od nowa. Mam już cały set żelazny diamentowy miecz. I to będzie tylko tyle. I to będzie teraz polegało na tym, że będę sobie surowce zbierał i wszystko od nowa robił. What the fuck? Co jest 5? Tylko nie wiem. No jaki pedober? Co to kur... Skocznia hard. Chuck Norris. Pedo. Gdzie byłem? Mam wszystko na... No jaki to jest... No. Nagrywa. What? Czemu? Dobra. A moje? Ha. Tak. Dobra. Nie. I jak już wspominałem, zanim mi bezczelnie przeszkodzono, to będę od nowa dzisiaj wszystko robił. I to będzie taki krótki odcinek, tylko wykopię troszeczkę rzeczy z wami, resztę poza odcinkiem. Gdzie przywitaj się z it. I będę kopał sobie tak. O, lagi mam lekkie. <clears throat> O, żelazo. Jej, pierwsze żelazo. Żelazo, żelazo, mam żelazo, jej. I to będzie taki krótki odcinek sobie się Matthew, bo ja sobie wykopię kilka surowców. Takich najbardziej potrzebnych. Zrobię sobie później domek. Znaczy... O fuck! Co to kurde jest? Gdzie jest dirt? Dajcie mi dirt, szybko dirt.
Idiota. I... Dobra, niech będzie. Dawajcie, trolujemy? Na gamemodzie coś stoi. Nie, to nie trolujemy jednak. Maćku, i serdecznie ciebie pozdrawiamy na YouTube też. Chyba cię pozdrawiają ludzie. Napiszcie w komentarzach, czy go pozdrawiacie, czy nie. No. O, dźwięki straszne. Nie wiem, czy to słyszycie, ale... Fuck, zapomniałem, że to będzie w dupie tak ciemno, jak sobie tak kopię. O fuck. I tak jestem teraz na mapce zasobowej, także... Bitches. Genialnie. Zarąbiście, nie. Bo teraz, czekajcie, muszę lecieć po kilkanaście pieńków drewna. Tak, już się trochę w jedzenie zaopatrzyłem. Żeby nie skłamać, kupiłem, ale... Bo to była trochę podróż, wiecie, nie? Ale ja już nie będę kupował. To będzie czysty survival. Tylko że tak mam tą zbroję i te różne, ale... Tylko to... Maciek. Maciek. No. No. Penisie. <laughs> Sorry za te wyrażenie, ale musiałam. Zróbmy sobie z dwa kajlowki, które się przydadzą. Oh yeah. Mam kilofy. To bierzemy. <clears throat> Dajcie to drewno jeszcze. Tak, tak i tak i tak. I... O, gdzie moje pochodnie są? Nie widzę, dobra, widzę. I lecimy kopać. Kopu, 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 kopu. Lecimy. Auć. Tam już mamy zombiaka. Okej, ładnie. O nie! Szkielet, szkielet. Idź szybko, szybko bić go. Nie trafisz. No, o, nie trafiłem, ja jestem głupi. O fuck! O, mamy już przesrane teraz, bo... No. Panie. Nie ma to jak z łapki napieprzać. Pająk za... O fuck. Załatwił szkielecika. W piękny sposób.
Nie wiem. <clears throat> No, tutaj gdzieś było żelazo. Tu gdzieś było żelazo. Gdzie ono jest? Gdzie ono jest? Dobra. No! Idiota. Idiota, po prostu jest idiota. No daj. Daj to, no ja pizgam. No, idiota. Idiota. I tak ja sobie będę kopał na kopie odcinków. Odcinków na kopie. Wykopię sobie surowców. I... No i co? Jak wykopię też surowce, to będzie fajnie. I w następnym odcinku już jakiś domek wybudujemy. Tak, widzicie? 11 level górnika. Bitch. Ja pizgam. Jaki to jest idiota. Moje surowce spieprzaj nic stąd, panie. Bo nie ma nic żelaza, nie ma. O, tu jest żelazo, to moje. No, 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 no. Oh yeah. Już jestem aktualnie w gildii, także lol. No i ja już będę powoli kończył ten odcinek, taki krótki, tylko żeby wam powiedzieć, co się będzie dalej działo. No. I także to by było już dzisiaj na tyle. No idiota. Idiota, idiota i jeszcze raz idiota. To by było na tyle, może diamenty jakie znajdziemy. I tak. O. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!